Faktycznie Irak bardzo postawił na stabilizację, w tym stabilizację religijną. W tych społecznościach nie ma nienawiści religijnej, tak?
No,
Problem jest z fundamentalistami, dla których problem też stanowią inni muzułmanie. Dla radykałów tej szkoły niewiernym jest każdy odstępca od ich kanonu, tak?
rozumiem.
Również muzułmanie.
Dzień dobry, witam serdecznie z Brukseli, a dzisiaj moim gościem jest Jaromir Łatuszyński, ekspert w dziedzinie terroryzmu i dialogu międzyreligijnego. Chciałbym dzisiaj porozmawiać głównie o tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, dlatego że tutaj Parlament Europejski potępia wszystkie akty dyskryminacji. Zajmowaliśmy się już w tej kadencji wszystkimi literkami z tego skrótu LGBTIQA+, prawda? Natomiast milczy, jeżeli chodzi o sytuację chrześcijan. Ja na to zwracałem uwagę, zarówno jeżeli chodzi o sytuację chrześcijaństwa w Europie, gdzie notujemy o 44% wzrost przestępstw z nienawiści religijnych wobec chrześcijan, ale też na Bliskim Wschodzie. Jestem członkiem intergrupy właśnie dotyczącej chrześcijan na Bliskim Wschodzie i ostatnio też mnie bardzo zaskoczyło i zaniepokoiło, że podczas głosowań na temat rezolucji w sprawie sytuacji w Syrii żadna poprawka dotycząca sytuacji chrześcijan nie przeszła. No i właśnie pytanie do ciebie, Jaromir, jako eksperta w tej dziedzinie. Jaka jest w tej chwili sytuacja w Syrii? Kto tam w zasadzie przejął władzę i jak wygląda sytuacja mniejszości w tej chwili na tym terenie?
Znaczy, no w Syrii sytuacja jest obecnie zła, tak? To trzeba powiedzieć. Mniejszości, na których opierał się poprzedni reżim, czyli między innymi też chrześcijanie, bo oprócz tego jeszcze mniejszości szyickie i generalnie mniejszości też etniczne, w jakiś sposób balansowały tą władzę i można powiedzieć, że miały z tamtej strony ochronę, tak? Po wybuchu, po eskalacji w sumie konfliktu związanego z arabską wiosną, no to otworzony został po prostu, otworzona została puszka Pandory, wszystkie jak gdyby przeszłe problemy Wynikające właśnie z mozaiki etnicznej, religijnej tego regionu, z interesów oczywiście, to może od tego by trzeba było zacząć, sprzecznych interesów krajów ościennych, krajów też, które z pozycji powiedzmy naszego tam ogólnie mówiąc zachodu wpływają na ten region, no tworzy to katalizator tych wszystkich problemów. Obecnie władze przejęły siły związane z większością sunnicką, tak można bardzo ogólnie to powiedzieć. Natomiast no, tutaj ciężko by było zadeklarować wiedzę na temat tego, jakie obecnie wpływy w tym nowym rządzie będą przeważać. Tak? Z jednej strony obserwujemy jakieś deklaracje, które głoszą uspokojenie sytuacji, tak, wypracowanie jakiegoś porozumienia na nowo w nowej rzeczywistości, natomiast ta rzeczywistość w obecnym czasie jest nieobliczalna. Tak? Widzimy aktywność od strony Izraela, od strony Turcji. Nie widzimy z kolei zakulisowych rozgrywek związanych ze sprawami dotyczącymi gazociągów. Także no, obrywają oczywiście chrześcijanie z uwagi na to, że są wygodnym celem dla fundamentalistów, którzy, tutaj też może od razu to powiem, którzy z prawdziwym islamem naprawdę mają mało wspólnego, bo większość ofiar tych fundamentalistów no to są po prostu inni muzułmanie, tak? Także podsumowując, no w Syrii mamy na nowo otwarcie problemu, nowe rozdanie.
Mhm.
Co z tego wyjdzie, jeszcze nie wiadomo.
Czyli jest takie niebezpieczeństwo, że ci, którzy są najgłośniejsi, tak jak mówisz, fundamentaliści, bo to oni odpowiadają za te akty terroru, tak za te masakry, o których ostatnio się dowiedzieliśmy, no, że oni, jeżeli przechwycą władzę w Syrii, tak w całości, tak, ten chaos się skończy tym, że to oni przejmą władzę, to tak naprawdę te masakry i ucieczki tych wszystkich mniejszości, w tym chrześcijańskich, się nie skończą, że to tak naprawdę jest dopiero początek, tak?
Znaczy masakry w sumie już się zaczęły, tak? No mieliśmy parę dni w sumie masakry na wybrzeżu syryjskim.
Mhm.
Ja bym trochę uważał z nadużywaniem tego pojęcia fundamentalizm, bo tworzy się taki obraz jak gdyby krwiożerczych społeczności, tak, które spuszczone z łańcucha mordują są źródłem tych problemów. Ja bym bardziej to zawęził może do określonych grup,
Mhm.
które są wygodne po prostu do prowadzenia destrukcji, tak?
Mhm, mhm.
I tutaj też no niestety mamy ślad zewnętrzny w tym konflikcie, ponieważ musielibyśmy się cofnąć do genezy tego. Akurat jeżeli teraz się fokusujemy na Syrii, musielibyśmy się cofnąć do genezy wszystkich problemów, z którymi obecnie mamy do czynienia, czyli do rywalizacji szlaków gazowych, tak, która de facto zaczynała się już na początku obecnego wieku. Mieliśmy taki symptom. Ja się trochę tutaj szarpię, bo każdy wątek trzeba by było rozwijać, a
<laughs> No dokładnie, a to trzeba kondensacyjnie. <laughs>
zakładam, że musimy to skondensować, więc okej, pomińmy jak gdyby takie pierwsze symptomy i skupmy się na efektach tego wszystkiego, czyli na arabskiej wiośnie, która akurat w Syrii eskalowała w momencie takim, gdy decydowały się bardzo ważne sprawy dotyczące przyszłości szlaków energetycznych, czyli najprościej mówiąc w kontrze do planów, które podpisano praktycznie krótki czas przed wybuchem walk w Syrii, czyli planów gazociągu islamskiego tak zwanego, który tworzyły Iran, Irak, Syria i Liban, a które stały w zdecydowanej kontrze do planów katarskich pociągnięcia gazociągu do Europy przez Turcję.
Mhm.
No w tym momencie mieliśmy już patent na problem, tak?
Mhm.
Także tutaj możemy bardzo to zracjonalizować i zacząć jak gdyby budować może trochę odejście od tego stereotypu, czym jest fundamentalizm, do racjonalizacji sytuacji w taki sposób, że ten fundamentalizm po prostu jest użyteczny do innych rzeczy niż powiedzmy tylko wynika.
No dokładnie, jest narzędziem
Jest narzędziem.
<coughs> tylko.
Absolutnie.
A powiedz mi, jak w tej chwili wygląda sytuacja, bo też ostatnio rozmawialiśmy na temat Asyryjczyków, którzy też tam w Syrii dosyć ciężko mają, natomiast z tych opowieści wynikało, że w Iraku w tej chwili w miarę, no, z tych wszystkich państw regionu ta sytuacja jest jakby najbardziej stabilna i no, najbardziej bezpieczna dla tych wspólnot, które tam żyją od tak naprawdę no, tysięcy lat i padają ofiarą właśnie tego, o czym mówiłeś, że wojna tak naprawdę o interesy gospodarcze kończy się niestety taką rzezią, gdzie ci radykałowie są używani jako narzędzie. I pytanie, jak to rzeczywiście wygląda w Iraku w tej chwili.
Znowu się cofnę, tym razem jeszcze dalej, bo nie możemy po prostu patrzeć na tą sytuację regionu w oderwaniu od jego charakterystyki, tak? Region Bliskiego Wschodu od wieków stanowił pole rywalizacji, tak? Jeżeli zaczynamy w tym momencie, poruszamy sprawę Asyryjczyków, no to cofnijmy się w sumie aż do Asyrii, tak? Czyli do imperium, które istniało jeszcze przed Imperium Perskim, zostało pokonane przez Medów jeszcze z kolei, których pokonali Persowie. Potem Persję pokonała Macedonia, potem mieliśmy walki diadochów, potem mieliśmy wejście Partów, tak, konflikty z Rzymianami, potem konflikt Rzymu z Persją, Sasanidów, Persów z Bizancjum, Bizancjum z Imperium Arabskim, Arabów z Krzyżowcami. Co dalej? <laughs> Imperium Osmańskie, tak, z Persją Safawidów. No i dochodzimy dopiero do czasu, gdzie po okresie dominacji tureckiej, po rozparcelowaniu tego imperium weszli Europejczycy ze swoimi interesami. No i mamy deklarację Balfoura, która wytycza jakąś nową cezurę dla regionu, czyli rok 1919, tak, podzielenie regionu na strefy wpływu brytyjskiej i francuskiej. I ja bym się tutaj doszukiwał powodów do tego, że te wrzenie de facto cały czas mamy z nim do czynienia. Pomimo oczywiście zasobów, pomimo szlaków handlowych, na których ten region mógłby zarabiać. Te wpływy, które tam się ścierają, plus mozaika religijno-etniczna decyduje o tym profilu, z jakim mamy do czynienia obecnie. Asyryjczycy to jest ciekawy akurat etnos, bo on de facto zachował się od tych czasów starożytnych, wyróżnił się przez przyjęcie chrześcijaństwa bardzo wcześnie, zresztą w tym regionie chrześcijaństwo zaistniało dużo wcześniej niż u nas, tak, więc na terenach dawnej Asyrii, które można rozciągnąć też na obecny Kurdystan, chrześcijaństwo zaistniało już, wydaje mi się, że w III wieku na pewno już tam istniało chrześcijaństwo w Irbilu, w Niniwie.
Tak. Z tego, co przynajmniej ostatnio słyszeliśmy, to jest tam w miarę bezpiecznie i z tych państw regionu się Irak pozytywnie wyróżnia i właśnie jestem ciekaw twojej opinii, jak to wygląda.
Tak, no więc Irak ma w stosunku, powiedzmy, do Syrii ma jedną przewagę, że Ma stałą grupę, powiedzmy, przeważającej, stałej, zasiedlającej zwarte terytoria ludności jednowyznaniowej, czyli w tym momencie mamy szyitów, którzy stanowią około 60% mieszkańców kraju. Mamy mniejszości, czyli Kurdów, Asyryjczyków, no to są już resztki, ale też trzeba by o tym wspomnieć, Turkmenów. No i mamy mniejszość sunnicką, która przed interwencją amerykańską jedną drugą sprawowała władzę, tak? Dlatego wspominałem o pokoju Balfoura i podziale stref wpływów, ponieważ no, zgodnie z zasadą dziel i rządź państwa kolonialne no, układały też swoje porządki w taki sposób, żeby móc dalej odgrywać rolę w regionie.
Mhm.
Saddam reprezentował mniejszość sunnicką. Po obaleniu jego rządów uwolniona została, powiedzmy, aktywność tłumiona większości szyickiej, która jest to w sumie ewenement w kraju arabskim, że stanowi większość, ponieważ no, Iran nie jest krajem arabskim,
Mhm. Dokładnie.
jest drugim krajem, gdzie szyizm dominuje. No i tutaj mieliśmy już gotowy patent na problem, ponieważ wiadomo z interesów mocarstw, które się tam ścierają, sytuacja, w której szyicki Irak sprzymierza się z szyickim Iranem, no była troszeczkę niewygodna do zaakceptowania. No i wiemy wszyscy, jak potoczyły się sprawy po upadku Saddama Husajna. Irak najbardziej, wydaje mi się, ucierpiał na tym okresie chaosu regionalnego, na który nałożyła się potem arabska wiosna. Cały czas zaznaczam, że ruchy fundamentalne, które tam się wtedy uaktywniały, nie skupiały się wyłącznie na mordowaniu chrześcijan, tylko mordowały wszystkich innowierców.
Mhm.
Dla fundamentalistów takfiri to jest odłam, powiedzmy, wywodzący się z najbardziej radykalnej z czterech szkół sunnickiego islamu, ze szkoły hanbalickiej, więc dla radykałów z tej szkoły niewiernym jest każdy odstępca od ich kanonu, tak?
Rozumiem.
Również muzułmanie.
Mhm.
Więc teraz tu też możemy po drodze odkłamywać kolejne pojęcie niewierny w islamie, tak? Chrześcijanin ani judaista nie jest niewiernym dla zdecydowanej większości, powiem takie słowo wytrych, normalnego islamu, tak?
Mhm.
No,
Problem jest z fundamentalistami, dla których problem też stanowią inni muzułmanie.
rozumiem, czyli na tamtym skrzydle to nawet większość muzułmanów jest niewierna, tak?
To musimy...
Jeżeli...
Tak, dla fundamentalistów radykalnych, dla terrorystów kolejny problem tutaj zaznaczę już, odróżnienie terroryzmu od wojen asymetrycznych, tak? Jako Polacy, którzy no, mają za sobą tradycję walk partyzanckich, powinniśmy też bardziej być wyczuleni na to, co w danych warunkach jest terroryzmem, a co jest wojną asymetryczną.
Mhm.
Więc tutaj też na to chciałbym zwrócić uwagę. Obecnie Irak poprzez właśnie ten swój jeden może zasadniczy atut, czyli posiadanie siły demograficznej, której zależałoby na spójnym, spokojnym funkcjonowaniu państwa, po powiedzmy takim okresie przełomu, gdzie sprawy wisiały na włosku, czyli aktywizacja ISIS w 14, 15, 16 roku, po wyparciu ISIS, można powiedzieć 18, znaczy upadek Mosulu, to jest taka granica, wyzwolenie Mosulu, przy pomocy zachodniej, ale co też musimy mieć tego świadomość, przy, wydaje mi się, jednak decydującej pomocy Iranu wówczas Irak wyparł ISIS.
Mhm.
Od tego zaczął się generalnie upadek tej siły, która no, zbudowała się dość, dość potężnie i szybko, co też powinno jakieś wnioski tutaj w nas budzić. Faktycznie Irak bardzo postawił na stabilizację, w tym stabilizację religijną.
Mhm.
Czyni naprawdę duże wysiłki. Przebywając w Iraku, miałem okazję obserwować, jak to wygląda w praktyce. Więc od razu powiem, że gdyby to były tylko wysiłki rządu, to byłoby tam dalej niebezpiecznie i chrześcijanie byliby zagrożeni. Natomiast w tych społecznościach, właśnie złammy te stereotypy, w tych społecznościach nie ma nienawiści religijnej, tak? To trzeba od razu zaznaczyć.
Mhm.
Islam w swoim naturalnym jak gdyby środowisku oczywiście jest bardzo zróżnicowany. Oczywiście inne są okoliczności, powiedzmy, funkcjonowania chrześcijan na terenach plemiennych, na terenach związanych właśnie z występowaniem radykalniejszej formy islamu. Natomiast ogólnie w islamie, jeżeli mamy komfort taki, znaczy jeżeli oni mają komfort spokojnego funkcjonowania, chrześcijaństwo nie jest celem.
To sobie powinniśmy jako taki pewien kanon sobie to zaznaczyć, bo widzę, że po prostu u nas wzmacniane stereotypy medialne tworzą jak gdyby glebę do tego konfliktu, tak?
Rozumiem.
Czyli wiadomo, jest to związane z migracją, natomiast ta migracja, no to też jest osobny problem, tak? Inaczej odbywa się migracja, powiedzmy, taka, jaka była w przypadku osiedlanych na północnych rubieżach Rzeczpospolitej Tatarów, tak? Co odbywało się bardzo stopniowo, odbywało się w jakiejś tam proporcji demograficznej i obecnie mamy taki skutek, że praktycznie nie wiem, czy ktoś poza jakimś takim folkowym ujęciem wyróżnia Tatarów polskich jako jakąś mniejszość, tak?
Dokładnie.
Inną od nas. Mieliśmy szwadrony tatarskie w II Rzeczpospolitej, więc tutaj mamy przecież też islam, tak?
Mhm.
Mamy Polaków wyznających islam <laughs> od wieków i jakoś nigdy z tym nie mieliśmy problemów, tak?
Dokładnie, natomiast no ta imigracja, która ma miejsce w zachodniej Europie, no jest kompletnie tutaj, tak jak mówiłeś, to nie jest naturalne środowisko wówczas i to rzeczywiście raz źródła tej imigracji, dwa, że ci imigranci, jak widzimy w dzisiejszych czasach, mówiliśmy o narzędziach prowadzenia wojny, na przykład gospodarczej, i tak samo przecież imigranci też mogą być narzędziem do prowadzenia różnego typu wojen.
Więc to jest
Patrzę na zegar i musimy niestety kończyć, natomiast bardzo ciekawe to spostrzeżenie odnośnie islamu, że sam islam nie jest taki też, jak nam się być może wydaje, albo jak często pojawia się w przekazach, że wszędzie to radykalizm tworzy te złe historie.
radykalizm po prostu w określonych okresach historycznych jest potrzebny i użyteczny, tak? Natomiast nie miejmy złudzeń, że radykalizm jak gdyby jest domeną tego regionu, że wrogość do chrześcijaństwa jest tam zakorzeniona, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie i powiem jeszcze może na koniec taką sytuację, że przebywając w Iraku z biskupem Kościoła katolickiego z jednego z krajów położonych na wschodzie, praktycznie ten biskup przez cały pobyt w Iraku od północy do południa podróżował w sutannie z krzyżem wyeksponowanym na piersi. Nie spotkało go z tego powodu żadna nieprzyjemność, a wręcz przeciwnie, bardzo liczni ludzie podchodzili, żeby ucałować pierścień, oddać jakiś szacunek. No, To jest prawdziwy Bliski Wschód, tak? Czyli
Coś niesamowitego. To rzeczywiście warto to opowiadać, czyli jest to możliwe i nie można rzeczywiście każdego kraju muzułmańskiego z tym identyfikować.
oczywiście.
Problem tylko w tym, jak będzie ułożone. Bardzo Ci dziękuję, Jaromir, za dzisiejszą rozmowę. Jeżeli Wam się materiał podobał i chcielibyście więcej takich właśnie materiałów, a nie stricte odnośnie polityki unijnej czy polskiej, to wówczas polecam łapkę w górę, dajcie suba na mój kanał. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo jeszcze raz, Jaromir. Do zobaczenia.